Powiem wam szczerze, że ten grudzień będzie taki coś tam będziemy dłubać, ale nie za wiele, nie? Ja wróciłem z Polski po 19 latach i buduję swój dom. I czasami tutaj wyjaśniam parę podstawowych rzeczy, takimi jak emigracja. Czyli emigracja skończyła się już parę lat temu, teraz jest wegetacja. <laughs> Wegetacja. Nie emigracja, a wegetacja. Niektórzy, słuchaj, niektórzy w Anglii to ponad stan to żyją, Polacy wegetują w Anglii dosyć, dosyć często i bo żyją ponad stan. No a tu nagle za niedługo się wszystko wyrówna, nie? <laughs> Za niedługo się wszystko wyrówna. Bo de facto w Polsce to de facto na dzień dzisiejszy w Polsce zarabiasz średnio ogarnięty chłop, to już na funty wam przeliczę, to takie 1200 funtów to zarobi, nie? W Polsce. To się już tak zatarło, że oni już, wiesz, lepiej żyć, gdzie się żyje taniej, bo na Polskę mi nie stać. W Polsce znajdziesz pracę za 7 tysięcy, jak mówię, a mężczyzna powinien raczej ogarnąć za 7 koła jakąś robotę. Ja to nie widzę problemu. To dla mnie jest dramat. Dramat i zgrzytanie zębami.